Czytanie z księgi proroka Izajasza. Pan rzekł do mnie: Tyś sługą moim, Izraelu, w Tobie się rozsławię. Wysławiam się w oczach Pana. Bóg mój stał się moją siłą. A teraz przemówił Pan, który mnie ukształtował od urodzenia na swego sługę, by nawrócił do niego Jakuba i zgromadził mu Izraela. I mówił: to zbyt mało, iż jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba i sprowadzenia ocalałych Izraela. Ustanawiam cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Z nadzieją czekałem na Pana, a On się pochylił nade mną i wysłuchał mego wołania. Włożył mi w usta pieśń nową, śpiew dla naszego Boga. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Nie chciałeś ofiary krwawej, ani z płodów ziemi, ale otworzyłeś mi uszy. Nie żądałeś całopalenia i ofiary za grzechy. Wtedy powiedziałem, oto przychodzę. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. W zwoju księgi jest o mnie napisane, radością jest dla mnie pełnić Twoją wolę, mój Boże, a Twoje prawo mieszka w moim sercu. Głosiłem Twą sprawiedliwość w wielkim zgromadzeniu i nie powściągałem warg moich, o czym Ty wiesz, Panie. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę.
Czytanie. Początek pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Paweł z woli Bożej powołany na apostoła Jezusa Chrystusa i Sostenes, brat, do Kościoła Bożego w Koryncie, do tych, którzy zostali uświęceni w Jezusie Chrystusie i powołani do świętości, wespół ze wszystkimi, którzy na każdym miejscu wzywają imienia Pana naszego Jezusa Chrystusa, ich i naszego Pana. Łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego i od Pana Jezusa Chrystusa. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Wszystkim, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi.
Alleluja, Alleluja, Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jan zobaczył Jezusa nadchodzącego ku niemu i rzekł: Oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem, po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. Jan dał takie świadectwo. Ujrzałem ducha, który jak gołębica zstępował z nieba i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: ten, na którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego na nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i dałem świadectwo, że On jest Synem Bożym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, Jan Chrzciciel daje o Tobie świadectwo. Ujrzałem Ducha. I właśnie ten Duch Święty, którego ujrzał, jest spełnieniem tego, co wcześniej usłyszał ten, na którym zobaczysz Go, jest Synem Bożym. I tak oto, Panie Jezu, dzisiaj my, oczyma wiary, widzimy tego Ducha Świętego, wprawdzie nie jak Jan Chrzciciel, ale Ty jesteś tutaj obecny, a jeśli Ty jesteś, to jest obecny Duch Święty, a także Bóg Ojciec, bo Wy jako jeden Bóg stanowicie jedno. I właśnie od tej wiary w Ciebie tutaj obecnego zależy w naszym życiu wszystko. Czy wierzymy w Ciebie, Boga obecnego wśród nas? Dalej. Jeśli wierzymy, że jesteś tutaj obecny w sakramencie Eucharystii, to też uznajemy, że jesteś obecny w naszym życiu, że wszystko układamy, wszystkie decyzje podejmujemy wraz z Tobą. I właśnie przykład tego konsekwencji wiary w Ciebie mamy w dzisiejszych czytaniach. I tak prorok Izajasz usłyszał słowa Boga i mówi: Pan rzekł do mnie, Tyś sługą moim. I potem dopowiada: Pan, który mnie ukształtował od urodzenia na swego sługę, a więc od samego początku już my jesteśmy powołani.
poprzez stworzenie na obraz i podobieństwo Boże. I właśnie całe nasze życie to jest realizacja tego powołania, które rozpoczyna się dla każdego z nas, bo przypuszczam, wszyscy jesteśmy ochrzczeni. Rozpoczęło się przez Chrzest Święty. Rozpoczął się proces uświęcenia, o którym też mówi dzisiaj do nas święty Paweł Apostoł. Zwraca się do tych, których sam najpierw ochrzcił, a potem przypomina im o powołaniu do świętości wespół ze wszystkimi, którzy na każdym miejscu wzywają imienia Pana naszego Jezusa Chrystusa. A więc to powołanie do świętości ma być realizowane z wszystkimi, którzy zostali ochrzczeni. I tutaj dotykamy tematu, który zapowiedzieliśmy na początku tej Eucharystii, bo modlimy się o zjednoczenie chrześcijan. Właśnie tym, Panie Jezu, co najbardziej nas łączy z Tobą, to jest Eucharystia, w której w tej chwili uczestniczymy. Ale niestety nie wszystkich łączy. Ta, która powinna nas łączyć, też nas dzieli. I właśnie od XVI wieku Eucharystia jest tym, co nas dzieli. Oczywiście, jeśli mówimy o modlitwie o jedność chrześcijan, to obejmujemy nie tylko te kościoły protestanckie modlitwą, ale też Kościół prawosławny. Wiemy, że Kościół w XI wieku podzielił się na wschodni, zachodni, ale tam jest Eucharystia sprawowana i nas Eucharystia łączy. Jeszcze jest Kościół anglikański, to jest sprawa bardziej skomplikowana. Tam możemy powiedzieć, że jest Eucharystia sprawowana, ale tylko wówczas, kiedy jest sukcesja apostolska, kiedy jest biskup. Ciągłość powołania biskupiego, a wiemy, że tam różnie z tą sukcesją apostolską bywa. Jak w Kościele anglikańskim zaczyna się święcić kobiety, no to możemy przypuszczać, że wówczas tej sukcesji nie ma. I nawet jeśli jest sprawowana Eucharystia przez ich tak zwanego już powiedzmy biskupa czy kobietę, no to możemy powiedzieć, że ta Eucharystia niestety nie jest sprawowana.
I nie ma owoców Eucharystii. Ale teraz najtrudniej oczywiście o zjednoczenie z tym kościołem protestanckim, nazywanym ewangelickim różnie, protestanckim, bo Luter sprzeciwił się, jak wiemy, papieżowi, odłączył się od papieża, a ponieważ sam był tylko kapłanem, nie biskupem, no więc konsekwentnie mógł zachować tylko jeden sakrament, a tym sakramentem to jest tylko chrzest święty, bo może być udzielany przez świeckich kapłanów, do tego przez świeckich, do tego nie jest potrzebny kapłan. A więc to, co nas łączy z tym kościołem protestanckim, to jest tylko chrzest święty, a niestety nie inne Eucharystie. Jeszcze dodam to, co nas dzieli, to niestety, ponieważ odrzuca się autorytet Kościoła, biskupów, to jedynym źródłem wiary dla nich jest Pismo Święte i to niestety dowolnie interpretowane. I w zależności jak się to Pismo interpretuje, to ten Kościół jest bardzo, bardzo podzielony. Każdy ma prawo interpretować Biblię po swojemu, no i niestety bardzo, bardzo o zjednoczenie z tym Kościołem jest trudno. Panie Jezu, mając świadomość tych trudności, możemy powiedzieć, że tylko Ty możesz nas połączyć. Możemy się dzielić oczywiście w różnych akcjach charytatywnych, dziełach takiej pomocy ludzkiej, ale nie o to chodzi tylko w Kościele, bo co jest najważniejsze, to jest, Panie Jezu, wiara w Ciebie i w to, że Ty jesteś jedynym Zbawcą i że musimy przestrzegać wszystkich przykazań Bożych i to w Twojej interpretacji, a ta interpretacja jest tylko nieomylna w Kościele, gdzie władzę sprawują biskupi pod zwierzchnictwem papieża, albo mówi się papież w łączności ze swoimi, z biskupami. Panie Jezu, prosimy o cud. Prosimy o cud zjednoczenia, ale my wiemy, że czasami takiego cudu potrzeba w naszych rodzinach. Wy zdajecie sobie sprawę z tego, jak czasem konflikty są tak bardzo trudne, że po ludzku mówiąc są niemożliwe do rozwiązania i dlatego jest jedynym wyjściem rozwód. Nie da się poprawić, po ludzku jest niemożliwe. Tak i tutaj też jest potrzebny cud. Także rozumiemy te konflikty na skalę dużą Ale też kiedy przypatrzymy się naszemu życiu małżeńskiemu, rodzinnemu, to rozumiemy, jak bardzo trudną sprawą jest jedność, jedność, jedność. I dodajmy, nie będzie tej jedności, jeśli nie będzie wzajemnego przebaczenia. I to jest potrzebne na dużą skalę pomiędzy tymi wielkimi wymienionymi wspólnotami i potrzebne w naszych rodzinach. Tak, Panie Jezu, zaczynaliśmy tę Eucharystię od przeproszenia za brak jedności właśnie w naszych rodzinach. I też te rozważania chcemy kończyć prośbą właśnie o taki cud zjednoczenia w rodzinie, w tej wielkiej rodzinie dzieci Bożych, w rodzinie kościelnej, żebyśmy wszyscy wyznawali jedną wiarę. Módlmy się za wszystkich chrześcijan o jedność w wierze. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się intencje Ojca Świętego o jedność jedynych chrześcijan w całym świecie, w naszej ojczyźnie i w naszych rodzinach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich uzależnionych, aby z Twoją pomocą odnaleźli swoją drogę. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszych bliskich zmarłych, o radość życia wiecznego w niebie dla nich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, Panie, o jedność i pojednanie w rodzinach. Prosimy Cię o przyjęcie przebaczenia i umiejętności przebaczania. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o przymnożenie wiary dla naszej młodzieży. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, wysłuchaj naszych próśb. Prosimy Cię o siłę i zdrowie dla księdza Bernarda Starosty i wszystkich tym, którzy się opiekują księżmi w Katowicach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.